6:40 i my ze wschodem słońca wyjeżdżamy na dalszą naszą przygodę. Kemping bardzo Wam polecamy. Miejscówa rewelacyjna. Nie jest tłoczno, ale są fajne atrakcje. Można wynająć sobie kajaki, popływać łodziami, jak tu widzieliście. Cały czas tą nitką koło jeziora Szkoderskiego. Pniemy się przy ścianie i uwierzyć, że tutaj wysokość mamy 337 metrów nad poziomem morza. Wysokość, jakby my się znajdowali na jakichś 2000. Z czego po drugiej stronie mamy góry Albanii. Nie widać ich dokładnie, bo duże zamglenie, ale z tego co widać, na tej wyspie przed nami ktoś sobie ma fajny domek. Na tej przed nami, malutkiej, też. I te wyspy widać, że są zamieszkałe. Na każdej wyspie jest dom. Także powiem wam, ktoś ma dobry hajs. I od nowa nas, kochani, dogrzewa. Mamy już około 35 stopni. Jest godzina 8 rano. Dobra, jedziemy dalej. Kochani, za nami widać Albanię. Teraz zjeżdżamy w stronę miasta Budwy. Jakie wąskie uliczki. Kochani, widać tą piękną wyspę. Przed nami Budwa. No i co, jedziemy teraz na nocleg.
Witamy kochani z Begowic Veslo. Jesteśmy na kempingu, z czego już jesteśmy oczywiście rozbici. Z Dareczkiem przygotowujemy się do plażowania. Dzisiaj pokonaliśmy 205 km, czego zwiedziliśmy parę miast. Niekoniecznie nie wchodzili do zwiedzenia, bo temperatura u nas dzisiaj też około 40 stopni. Korki w miastach dały nam się w znak. Chcieliśmy jak najszybciej przyjechać na kemping. Tyle, ile mogliśmy zobaczyć, to zobaczyliśmy. Reszta dron pokazał nam z góry. Idziemy na plażę. Słyszycie te cykady? Bajecznie, cała Czarnogóra w tych cykadach. A dzisiaj śpimy w ogrodzie oliwnym, czyli no magia, popatrzcie sami. Kochani, idziemy plażować nad Adriatykiem. Powiem wam, że to wygląda bosko. Schodzimy na drugą plażę w innej lokalizacji. Nigdy nie byłem nad taką wodą, z takim kolorem. To jest naprawdę moje marzenie, które w tej chwili się spełniło. Jestem jako pierwszy raz. A w tym momencie, popatrzcie, przechodzimy sobie takimi jaskiniami na drugą część plaży. Plaża jest kamienista, są okręglaki, ale możemy sobie przejść tutaj klifem do góry. Woda, no marzenie. Turkus. W życiu czegoś takiego nie widziałem. Tu następna plaża.